Witam, znajdujemy się w miejscowości Puck, nad, nad piękną Zatoką Pucką. Tu rozgrywane były Mistrzostwa Polski klasy Delphia dwadzieścia cztery One Design. Dzisiaj właśnie odbyły się cztery kolejne wyścigi. W sumie odbyło się ich osiem już. Także na jutrzejszy dzień został tylko jeden wyścig z zaplanowanych dziewięciu. My niestety dzisiaj mogliśmy sobie pozwolić na to, że jacht już wyciągnęliśmy z wody, dlatego że te regaty nam poszły rzeczywiście bardzo dobrze. Szczęśliwie wygraliśmy je i to jutro nie możemy, nie musimy startować w ostatnim wyścigu, gdyż ten najgorszy wyścig jest odrzucany.
Pogoda nam jak zwykle dopisała w Pucku, były fantastyczne warunki wietrzne, pogodowe, było ciepło, wietrznie. No niestety czasami ten wiatr nie był taki troszeczkę stabilny co do siły i kierunku, ale to niestety nam pozwalało e, nadrobić przewagę nad przeciwnikami.